Ja się trochę boję, nie?
Mac, nagrywasz?
Nagrywam, tak.
Siema świry, dzisiaj robimy urbexa, nie? Jesteśmy najebani przy dupę, ale robimy ur- urbexa.
No ej, kurwa, bo mi się tylko te...
Panie, zrobić ci stópkę?
Deska spadła.
No, kto ze mną wchodzi?
Chodź.
Ja nie wchodzę.
Ja wchodzę za tobą. Tak.
Jak nie będziesz, jesteś ciota.
Milczar, tykasz dziwko?
Wejdę, wejdę.
A może mokre buty.
Nie, bo to szkła są, nie?
Uważajcie właśnie, bo to szkło jest.
No bo tu śpią.
Potrzymaj.
Mi tu ćpać wam nie kazał. Talerza dojadam.
Czekaj, weź tutaj, weź przejdź.
Tren życie ma sens.
No w chuj. Czekaj, daj przejdę.
Dawno to wiem, choć trajowe nigdy nie tyka mnie.
Trzy, cztery.
O Jezu, o Jezu.
No czuk! Czuk, kurwa!
Dobra stópka tak by the way.
Czuk!
Masz ten, macie latarkę.
No ja wiem. O, szefie. Chodź szefie.
Dobra, to chłopaki idą pierwsi.
Pozdro. Ej, wchodzi ktoś czy nie?
Nie.
Ale cipy jesteś.
Nagrajcie, nagrajcie, odpalcie nagrywanie u siebie.
Dobra, ja wchodzę.
Wait.
Ja na razie nie odpalę nagrywania. Jakby co, to odpalcie nagrywanie u siebie, okej?
Czemu ty się latarkami siedzą?
Właśnie Milczar.
Dziura jest. Szczerze, ja się boję tego, że tak
Uważajcie. Milczar dał nie właś.
Ja nie włażę.
Kurwa mać, Hubert.
Nie, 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 ała, ała, kurwa.
Powiesz to tam.
Idioto jebany, nie próbuj tego. Ała, kurwa. Idioto jebany.
Po prostu to się, się fizycznie
No to właś, no kurwa.
Ja nie włażę tam.
zajedzie.
Mówię, z czystej, jeżeli to jest prawda, to z czystej.
Patrz, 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 patrz.
Czekaj. Mm. Ale ty nie wierzysz w Boga, nie?
Ja?
Ale od ilu lat nie wierzysz w Boga?
Ja nie wierzę, ale wierzę w zmarłych, że kurwa ludzie tam nie chcą po prostu wchodzić.
No to ja nie wierzę, tylko wchodzę. Ale ja nie dam rady tam wejść fizycznie.
Ja dam.
A nie jesteście z...
Kurwo!
Kurwa, ty.
Cicho, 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 cicho.
To Kuba był.
Wiem, ale co się stało?
Pomóż mi. Bo ja nie dam rady.
Pomoże pomóc? To chodź.
A nie dam rady tak wysoko nogi podnieść.
To chodź się wezmę za ten, za podpachę. Ci wciągnę, chodź.
Czekaj.
Cii, Bo coś się
Daj rękę.
Za rękę chcesz?
stało chyba.
Dobra.
No coś tam ci krzyczeli.
Dobra, chodź.
Kurwa, ja nie chcę Ja nie chcę nam deku tam rozjebać.
Wyso, chcesz pomóc? Chodź, wy- chodź Milczarek.
No kurwa, nie dam rady wejść, szczególnie napierdolony.
Chodź.
To nie przejdzie dalej.
Trzymaj się.
Wyłaźcie, wyłaźcie!
Dobra, dobra.
O, nie, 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 nie chcę.
Tu nic nie ma.
Da, ja cię ściągnę.
Lewym, lewym oknem wchodzimy.
Ale oni mówili, że nic nie ma.
Lewym oknem wchodzimy, bo tu nic nie ma. Stevie Wonder here.
To lewym oknem, dobra.
Nic tu nie ma, nawet nie opłaca się wchodzić.
Coś jest?
E, uwaga, stań.
Stań tu.
Przepraszam.
Au.
A tu mam doczepiany kaptur.
Kurwa, włam zrobiliśmy. A to zaraz Kurwa, ja się, ja się boję, że się połamie.
Wys...